O,
Nagrywamy mikrofale Tresury Matrixa dzisiaj w Krakowie.
prosto na Podwalu, pod Wiślu, Zawiślu, wśród Wiślu, za Wawelu, przed Wawelu.
Jest wspaniała pogoda, jesteśmy już po pierwszym dniu spotkania.
Nie wiem. I udzielamy ludziom odpowiedzi.
Udzielamy również ludziom odpowiedzi przygodnym, którzy nas pytają o różne rzeczy.
O różne rzeczy. To wciąż nie możemy się nadziwić, jak bardzo ludzie nam ufają. <laughs>
Wiecie, mieliśmy dzisiaj mówić o, o królach, o, o guru, o sruru.
Sruru, tak.
Natomiast cóż, jest tak wspaniale i tak pięknie, że chyba nic nie będziemy mówić.
Tracimy motywację do wszelkich możliwych form wyjaśnień. Mamy natomiast pewne przekonanie, że e, no cóż, doświadczenie. Doświadczenie jest naszym głównym e, punktem zapalnym wszelkiego, o czym teraz tak naprawdę rozmawiamy. Ponieważ jesteśmy tutaj po zakończeniu pewnego cyklu doświadczeń w życiu i on e, zaprowadził nas do sytuacji, w której wszystkie doświadczenia dały nam zrozumienie, że najwięcej prawdy o sobie wiedzieliśmy wtedy, kiedy jeszcze tego wszystkiego nie doświadczyliśmy, kiedy byliśmy bardzo mali i kiedy wszystko przeczuwaliśmy. I tak naprawdę serce dzisiaj ma taką mędowatą radość, gnidowatą bym powiedział,
Tak, to jest kontynuacja jednego z naszych wykładów. Bardzo nam się podoba, podoba to, to określenie gnidowatości.
gnidowatości i serce gnidowato triumfuje, mówiąc, że a ja wiedziałem, że, że ty jesteś piękny, ja wiedziałem, że ty jesteś szczęściem, ja wiedziałem, że miłość to ty. Nie musiałeś tego wszystkiego w życiu doświadczać, brać na klatę tych szczerb, y, y, budować tych zamków, wykopać tych rowów melioracyjnych, załatwiać tego całego życia, w którym ty musiałeś tego wszystkiego doświadczać. A wtedy my ze swoim doświadczeniem wychodzimy temu naprzeciw i powiedziemy, ale w obecnej sytuacji, skoro ja taki jestem piękny od początku, wartość wszystkich tych doświadczeń, które ja się uważałem za taką straszną, parszywą coś, yy, w którym się ciągle muszę weryfikować, nabiera wymiaru całkowicie pierwotnie pięknego, tak samo jak ta właśnie niewinność, od którego zacząłem.
Tak pokazuję tylko, żeby w kamerze wyglądało, że niby tam się coś dzieje, żeby przenieść środek ciężkości obserwatora na zupełnie inne miejsce.
Tak.
Natomiast o co chodzi? Przed momentem dostaliśmy takie pytanie, czym jest szczęście? Jak wygląda szczęście i gdzie jest to szczęście, jak go należy szukać? Czy jest jakaś recepta na odnalezienie szczęścia i czy można się tego nauczyć?
E, zgadnijcie, jaka była nasza odpowiedź.
Że i tak, i nie. Że tak, ponieważ y, wszystkie procesy i wszystkie doświadczenia prowadzą do siebie prędzej czy później i y, prowadzą do świadomości i zrozumienia tego, że y, jedynym celem jest punkt wyjścia. A więc cała droga została y, przy, przeszłsza po to, żeby zrozumieć, że, że cały ten proces, łącznie z powrotem do siebie, cała ta droga, całe to doświadczenie jest dokładnie tym samym, jest doświadczającym. A nie, ponieważ wcale nie było to tak naprawdę niezbędne, bo surowiec, prawdziwe szczęście siedzi tu.
Tak, i Olek powiedział, że nasza odpowiedź była i tak, i nie. Otóż
Nie jest to do końca prawda. <laughs>
nie jest to do końca prawdą, ponieważ szczęście jest w każdym z nas i nie musimy go szukać. Wystarczy zauważyć to, że jesteśmy, to, że mamy ciało i to, że mamy serce tam w środku. Jeżeli pozwolimy działać ciału, jeżeli pozwolimy działać sercu, to w tym momencie, zauważając to wszystko, jesteśmy w stanie poczuć szczęście, bo to, co nas otacza, jest dokładnie tym, co powinniśmy, czego powinniśmy doświadczać, co powinniśmy zauważać.
Jest, jest surowcem. Jest, wszelkie, każde doświadczenie jest surowcem szczęścia lub wszelkich innych mutacji tego, tego szczęścia, czyli na przykład może się nazywać depresja albo poczucie niskiej wartości, ponieważ jest to wszystko tak naprawdę mutacją tego samego. Yy, ale żeby to zrozumieć, trzeba to zrozumieć w całym wychyleniu różnicy potencjału, w którym to się może stać. Po co jest ta doświ- doświadczalność, po to jest to doświadczenie. Yy, stąd ta rzeka.
Słuchajcie, właśnie stąd ta rzeka, ponieważ my jesteśmy w tym momencie w, w Krakowie nad Wisłą, ja teraz sobie zeskoczę i e, pokażemy wam, jak, jak wygląda ta przestrzeń, w której się w tej chwili e, znajdujemy. To otoczenie, które nam dostarcza tego naszego dzisiejszego wspaniałego e, słonecznego dnia i w jaki sposób my próbujemy to e, materializować, mając świadomość tego, że to jest nasza imaginacja.
Tak, w tym, w tym świecie konkretnie to jest yy, nasza materializacja i my przyjmujemy te, te doświadczenia jako nasz osobisty yy, produkt życiowy, jako odpowiedź na nasze pragnienie doświadczania, w, które rezultuje w doświadczeniu. A doświadczający doświadczenie, proces doświadczania i to, co jest doświadczane, my już teraz coraz silniej odbieramy jako część tej samej całości. I to jest yy, szczęście jako rezultat.
Mhm. I słuchajcie, i możemy nasze życie traktować w taki sposób, że możemy poczuć się guru w naszym życiu, a w momencie, kiedy my chcemy się schować za fasadę rzeczywistości i tego, że to rzeczywistość ma na nas wpływ, zawsze możemy powiedzieć, że my jesteśmy tylko asystentem guru. To od nas będzie zależeć, kim chcemy być w naszym życiu.
Tak. Czy guru, czy sruru, czy asystentem. Tak, czy ewentualnie, czy będziemy tylko trzymać napisy gdzieś tam z tyłu z napisami aplauz albo gwizdy w jakimś sitcomie, które ktoś inny kręci i ty nie mamy wpływu na scenariusz, czy, czy może się okazać, że tak naprawdę cały ten cyrk jest dla nas, w naszym przynajmniej życiu, w naszym rozumieniu, w naszym odbieraniu.
Dla wyjaśnienia sytuacji powiem tylko, że swoje życie można zacząć doświadczać w pełni ciałem i sercem w każdym momencie, w każdej chwili. Zawsze można podjąć taką decyzję, że to ja jestem guru w moim życiu.
Sanskryckie słowo guru oznacza ciężki. Ciężki od doświadczenia, ciężki od wiedzy, ciężki od y, jakości. Ale to przecież nikt nie jest w naszym życiu cięższy w nas niż my. Nikt nie ma większą koncentracji parytetu, koncentracji skupienia nas w sobie niż my w naszym życiu, więc tylko my jesteśmy prawdziwym guru w naszym życiu.
Zastanówcie się nad tym, co przed momentem powiedzieliśmy i czy chcecie być guru w swoim życiu, czy chcecie być asystentem guru w swoim życiu.
Ewentualnie czy chcecie być guru w waszym życiu, to też jest zlecenie na całe życie.
Pozdrowienia z Krakowa, Tresura Matrixa.